Moi kochani, widać, że Pan Bóg podwójnie błogosławi, bo i pogoda sprzyja ku temu. Módlmy się. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę, obowiązki. Pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia, szlachetnej rozgrywki. Prosimy Cię przeto pobłogosław i uświęć ten nowy mały orlik, by najlepiej służył dzieciom z przedszkola Niezapominajka, prowadzonego przez Zgromadzenie Sióstr Elżbietanek w naszym mieście. Niech sprzyja też rozwijaniu sportowych talentów. W myśl przesłania w zdrowym ciele zdrowy duch. Błogosław wykonawcom, wszystkim, którzy w różny sposób przyczynili się do powstania tego pięknego obiektu. Niech dzieci, które będą tutaj grać, bawić się, ćwiczyć, doznają Twojej Bożej opieki. Niech nikomu nie dzieje się krzywda. Niech umacnia i ciało, i duszę. Niech ubogacają się tutaj bratnią życzliwością, a przez to z radością oddają Tobie chwałę. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na wszystkich tu obecnych i na to pomieszczenie. Amen. Szczęść Boże.
Dobrze, panie Marcinie, pierwsza piłka. Zapraszamy księdza prałata, <laughs> pana burmistrza do oddania pierwszego strzału. <laughs>